Siadaj sobie. Matko, ile jedzenia. Ale ja proponuję...
Winko.
Ja nie wiem, ja sobie spróbuję na pewno kurczaka, bo to jest dobry kurczak.
Tak?
Chcesz trochę? A to nie jest kurczak, to jest bakaczka, jak dobrze mówię.
No tak. Serio?
Ja, ja nie wiem, jak to się kroi. Kucharz, ale nie wiem, jak się kroi. To jest chyba kurczak, nie wiem w sumie co.
Kurczak?
Ja nie wiem, co to jest, ale to jest...
To nie jest kurczak, bo to nie wygląda jak kurczak.
A ty wiesz, jak wygląda kurczak?
No wiem, jak wygląda kurczak. Dziękuję.
A, proszę bardzo.
<laughs> Smacznego.
A dziękuję bardzo.
Ale ładnie.
No, ładnie. Zasłużyłem. Widzisz, jaki, jakiego masz mądrego?
No właśnie kogo? Chłopaka? Kolegę?
O, mamy talara. Zadowoleni.
<laughs> Głupi jesteś.
Wiem. Smacznego.
Dziękuję. Wzajemnie.
Nam się ta randka należała, tak naprawdę mi się należała ona już od dłuższego czasu. W końcu ją dostałem, więc czas, żebyśmy porozmawiali.
No, na pewno.
Widzisz, jak ja potrafię, potrafię cię zaskoczyć? Ja jestem człowiek.
No, akurat tym, że mnie wziąłeś, to mnie zaskoczyłeś.
No czemu, czemu cię zaskoczyłem? Przecież to było pewne.
Nie, dla mnie to nie było pewne. Ja myślałam, że weźmiesz sobie jakąkolwiek dziewczynę, ale nie mnie.
Ale to co, to myślałeś, że kogo wezmę?
Mm, nie wiem, ani było Anię.
No bo powiedziałem, że wchodzę tutaj z tobą.
No i co z tego?
Chcę, chcę odnowić relację z tobą. To, że ty się przez pierwsze cztery dni zachowywałeś jak, nie, jak no, no, niedorosła kobieta, ale rozmowa z Karolem chyba ci pomogła, tak mi się wydaje.
Czyli teraz lepiej się zachowuję?
No tak, tak, teraz widzę poprawę. No jakbym nie widział poprawy, no to bym cię nie wziął na randkę. To, to, <laughs> to jest chyba logiczne. Widzę, że się starasz zmienić, znaczy chyba wszyscy to widzą.
Ojoj, miło.